Cześć, dzień dobry, siemano, witajcie na kanale o modzie ponad trendami, modzie ponadczasowej. Z tej strony oczywiście Cezar Lit i dzisiaj opowiem Wam o najnowszym projekcie Over Dyed, czyli Modular Cargo Pants. Kolejnej wersji legendarnych już kultowych spodni Utility Cargo. Co stało za tym projektem, co się zmieniło, co dodaliśmy i jakie idee przyświecały nam przy tworzeniu tego konkretnego produktu. Także zaczynajmy. Oczywiście na początek zapraszam Was do followowania nie tylko mojego profilu, oczywiście tu macie mój Instagram, ale też profilu Over Dyed, na którym więcej na temat spodni Modular Cargo Pants i innych rzeczy, które będą się pojawiać w najbliższym sezonie. Tymczasem przejdźmy do tego, co jest clue filmu, czyli do spodni Modular Cargo Pants. Stworzyliśmy je jako naturalną kolej ewolucji spodni Utility Cargo, ale nie chcieliśmy pójść na łatwiznę. Wybraliśmy coś więcej, zmieniliśmy kilka rzeczy, no bo po prostu zrobienie szerokiej nogawki do spodni, które już są, myślę, że to troszeczkę za mało, za mały challenge. Jakby wiecie, jak ja mniej więcej działam i jak się identyfikujemy w Over Dyed, więc myślę, że jest to naturalna kolej rzeczy. Zależało nam na tym, żeby spodnie miały unikalny charakter, odróżniały się od tego, co jest aktualnie dostępne na rynku, ale jednocześnie były zgodne z DNA Over Dyed. No i właśnie tak powstały Utility, oh, właśnie. Utility też tak powstały, ale tak powstały Modular Cargo Pants. Jednocześnie też jednym z ważniejszych elementów przy tworzeniu, poczekajcie, bo tutaj jest taki jeden gość, nawet gościuwa, ona nam dzisiaj będzie trochę przeszkadzała. Dzisiaj, ej, nie, co ty robisz? Dobra, hop, ona nam dzisiaj trochę poprzeszkadza. Piłeczka, zrobiłem jej piłkę z taśmy klejącej, z duct tape'a. Aport. No i teraz będziemy męczyć. Jednocześnie projektując Modular Cargo Pants, jednym z ważniejszych założeń było też to, żeby były one bardziej przystępne cenowo. Żeby był to taki entry level do naszych spodni. Jak wiecie, Utility Cargo Pants sprawdziły się bardzo dobrze. Wielu z Was je posiada i uważa, że są to jedne z najlepszych spodni, jakie mieli w swojej szafie, jak nie najlepsze. Ja też bardzo często w nich chodzę, a postaraliśmy się, żeby one Was nie zawodziły, dodając do nich kilka nowych rzeczy, kilka zmieniając, kilka edukując, ale dalej są one zgodne z naszą ideą, z naszym DNA, jak już wspomniałem wcześniej. Uprościliśmy trochę konstrukcję Modular Cargo Pants, ale nie pozbawiając jej kluczowych aspektów. Ten mikrofon damy sobie tu na czapkę. Let's go. Let's check it. Tak, chyba będzie git. Chcąc Wam dać spodnie w bardziej przystępnej cenie, Uprościliśmy delikatnie konstrukcję spodni, ale dodaliśmy też kilka nowych rzeczy. Pozbawiliśmy jej tej kieszeni, która jest z tej strony, ponieważ chcieliśmy osiągnąć bardziej minimalistyczny look, a ona była takim mocnym punktem, który od razu rzucał się w oczy. Zamiast karabinczyka zrobiliśmy szlufkę. Dużo osób nosi klucze na własnym karabinczyku, czy po prostu używa swoich karabinczyków, dlatego daliśmy szlufkę, a tutaj mamy jeszcze mały gadżet, o którym niedługo powiem, który też będziecie mogli używać, jeżeli na przykład własnego karabinczyka nie macie. Następnie kieszeń z tyłu, do której dołożyliśmy metkę flagę. No i oczywiście nasz najważniejszy element spodni został, jeżeli chodzi o kieszenie boczne, cargo zostały w takiej samej formie. Mamy je po bokach, bardzo mocny wizualny element tych spodni, system regulacji w nogawce, tak jak było poprzednio, to oczywiście zostało. I co najważniejsze, system regulacji w kolanie, po wewnętrznej stronie kolana, z zastosowaniem rzepów VELCRO. VELCRO jest to marka, która w ogóle stworzyła takie rozwiązanie jak rzepy. Ciekawostka jest taka, że właśnie podczas spaceru z psem, gościu, który Szwajcar, nie pamiętam jak już miał nazwisko, pewnie coś związane z VELCRO, zobaczył, że w psie jest dużo tak zwanych dziadów, wiecie, tych takich kuleczek, które się przylepiają. Wymyślił wtedy, że można by zrobić tego typu haczyki, które by się przyczepiały do miękkiej strony i w ten sposób stworzył rzepy VELCRO. I aktualnie rzepy VELCRO stosowane są wszędzie tam, gdzie niezawodność jest na pierwszym miejscu. Czy to na przykład w służbach medycznych, czy w militariach, w wojsku, w spadochroniarstwie. Wszędzie tam, gdzie trzeba polegać i gdzie tak naprawdę od takiego zwykłego rzepu może zależeć czyjeś życie. Także tutaj, jeżeli chodzi o system regulacji w kolanie, nie ma mowy o tym, żebyście uregulowali sobie jakoś ten rzep i żeby on się wam odpinał. Taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Standardowo jeszcze regulacja w pasie i to chyba tyle, jeżeli chodzi o feature tych spodni. A, no i oczywiście dla tych, którzy lubią sobie coś czasami gdzieś schować, mamy kieszeń po wewnętrznej stronie pasa. To w każdych naszych spodniach było, jest i będzie. Dodatkowo jest jeszcze jeden detal, który dodaje dużej głębi całej sylwetce. Spodnie mniej więcej na wysokości kolana mają kilka zaszywek. Sprawiają one, że materiał ten marszczy się w sposób, który nadaje spodniom jeszcze większej trójwymiarowości. Zostańmy jeszcze na chwilę przy spodniach camo. Zastosowany w nich materiał to NYCO, czyli 50 na 50% cotton polyester. Taki materiał używa m.in. amerykańska armia. Jest to wzór UCP, Universal Camo Pattern, zastosowany. W sumie to znam kogoś, kto lepiej opowie na temat tego kamuflażu, czy w ogóle tego typu materiału, także oddaję głos do kogoś, kto jest niekwestionowaną, chodzącą encyklopedią w tym temacie. Sebastianie, proszę bardzo.
W takim wielkim, ale wielkim telegraficznym skrócie, bo wiadomo, nie jest to ukierunkowane dla jakichś specjalistów od militariów, tylko dla szerokiego grona odbiorców. Cezary pokazał tutaj spodnie w pewnej odmianie, pewnej wariacji na temat kamuflażu UCP. Kamuflaż UCP powstał w roku 2004, zastępując te wszystkie amerykańskie kamuflaże pustynne i leśne, Woodland i DC, i kamuflaż pustynny. Taki, co widać było w filmie na przykład Helikopter w ogniu, nie?
Dobra, bo ja mógłbym o tym gadać, gadać i gadać. Największy props za materiał. Skład materiału. 50 na 50, tak zwany NYCO, nylon cotton. Amerykanie używają do swoich mundurów tylko i wyłącznie takiego składu materiału. Nylon cotton 50 na 50. W okresie wcześniejszym, okres wojny w Wietnamie, lata 80., także stosowany był skład materiału składający się ze 100% bawełny, 100% cotton. Kamuflaż UCP powstał, to był konkurs, powstał jako kamuflaż, został zaakceptowany jako kamuflaż uniwersalny i na pustynię, i do lasu, i wszędzie, gdzie żołnierze amerykańscy mieli toczyć walki. Okazał się wielką pomyłką, bo to w ogóle nie jest kamuflaż uniwersalny. Zupełnie nie nadaje się na pustynię, zupełnie nie nadaje się do warunków leśnych, ale idealny jest, można powiedzieć, do walki w mieście i do skalistych gór. Tam sprawdza się w sposób idealny. <clears throat> Cezary, wielki props za to, że włazisz w tą całą tematykę militariów i robisz to w sposób profesjonalny, a nie jak wiele firm. Ja tu nie będę wymieniał tych firm działających w Polsce, oferujących mundury z dupy, z najbardziej tandetnych chińskich materiałów dla ludzi niewymagających, delikatnie mówiąc.
Oczywiście, jak się możecie domyśleć, ten materiał jest aktualnie moim ulubionym, ponieważ uwielbiam kamuflaż, choć klasyczny materiał użyty przez nas w poprzednich iteracjach tych spodni, czyli 50 na 50 polyester cotton, znany już z wcześniejszych iteracji Utility Cargo Pants. Idealnie się leje, jest super wytrzymały, świetnie sprawdza się w praniu, nie traci swojego koloru, przetestowany przez nas już wiele razy, także can't go wrong z tym materiałem. A jeżeli chodzi o feature'y, to nie ma żadnych różnic między nimi. A, no i jeszcze jedna rzecz, zamki. Zamki z customowymi przywieszkami hardware'owymi, zamki polskiej produkcji, dobrane kolorystycznie pod obydwie pary spodni. To idealne spodnie dla osób, które szukają czegoś szerokiego od Over Dyed, bo chcemy coraz więcej tego typu sylwetek wprowadzać, ale jednak lubią czasem coś zmienić i chciałbym mieć coś innego niż to, co jest dostępne na rynku, bo aktualnie spodni cargo na rynku jest pełno, ale no, są to raczej projekty, powiedziałbym, w większości przeciętne, zwykłe. Tutaj myślę, że takich przymiotników raczej nie da się dopisać do tych spodni. Jeżeli chodzi o proces projektowania Modular Cargo Pants, to chyba największym challenge'em było znalezienie odpowiedniego kamuflażu, odpowiedniego materiału do tego kamuflażu. Kamuflaż UCP, ten właśnie z lekkim takim digitalowym, kwadratowo-minecraftowym vibe'em, idealnie wpasowuje się w taki balans pomiędzy nowoczesnością Z racji tego właśnie, że jest digitalowy, a tym, co jest corem naszego DNA i jakby tym, czym się inspirujemy. Myślę, że to jest taki sweet spot. No i materiał 50% bawełna, 50% nylon. Myślę, że ci, którzy mieli od nas różnego rodzaju cargo, a nawet ci, którzy nie mieli, docenią ten materiał, bo jest naprawdę perfekcyjny. No na pewno będą moje ulubione spodnie przez najbliższy czas. Dodatkowym challenge'em było też znalezienie umiejscowienia i odpowiednie rozłożenie rzepów w tym elemencie do zwężania w kolanie, ponieważ spodnie są bardzo szerokie, ale żeby dało się to nosić i luźno, i zwęzić, ale zastosowanie rzepów VELCRO pozwoliło na tym, że one tak naprawdę już na jednym centymetrze trzymają, jak inne potrzebują 10 centymetrów do tego, żeby trzymać. Także myślę, że sprawdzicie to na własnych nogach, bo finalnie udało się stworzyć produkt dopracowany praktycznie do perfekcji. A propos rzepów VELCRO, to jest jeszcze jedna rzecz. To, co tutaj mi cały czas dyndało koło mikrofonu, są to mini rzepy VELCRO. Nazwijmy to takie tyrtytki VELCRO, wielorazowego użytku, które właśnie możecie zastosować przy szlufkach, tak jak to widać w tych spodniach. I w ramach preorderu, bo oczywiście otwieramy tutaj okres preorderu na te spodnie, w ramach preorderu podczas zamawiania spodni każda osoba dostanie 3 sztuki VELCRO Fixed Strap, który pozwala na właśnie czy montowanie kluczy, słuchawek, czy czegokolwiek byście chcieli do waszych spodni Modular Cargo Pants, czy do czegokolwiek innego byście potrzebowali. Dodatkowo jeszcze w preorderze dorzucamy darmową wysyłkę do każdej pary spodni. Cieszę się, że udało nam się stworzyć produkt, który po raz kolejny ma szansę na stanie się już kultowym w naszej stajni. No myślę, że jak najbardziej są na to duże szanse. Tak naprawdę Modular Cargo to coś więcej niż tylko spodnie. To ewolucja naszej misji tworzenia timeproof utility wear. Do tego ewolucja w 100% zgodna z naszym DNA. Jeżeli spodobały Wam się Modular Cargo, to zapraszam na stronę. Preorder startuje dzisiaj, czyli 16 marca o godzinie 20. Dokładne informacje, kiedy możecie spodziewać się spodni u siebie, znajdziecie na stronie w opisie produktu. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do kontaktowania się na Instagramie OVER DYED czy do mnie na priv na Instagramie Cezar Lit. No i to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach, a następne produkty od OVER DYED już niebawem. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się też niebawem. Na razie.